Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dzisiaj zajmiemy się inbą w Konfederacji. Artykuł z gazeta.pl nadesłał niezawodny Radek M. I nie ukrywam, że będzie on stanowił swoistą bazę dla dalszych moich rozważań oraz komentarzy, ponieważ no powiedzmy, że troszeczkę trudnym było zebranie tego wszystkiego do kupy. A tutaj proszę bardzo, Izabela Alberczyk sama nam to zrobiła dla nas. Nie przedłużając zatem, bo nie ma sensu, jedziemy. Konfederacja ma problemy? Zza kulis rządzi już inny polityk. Istnieje ryzyko, że się podzielimy. Konfederacja zmaga się z trudnościami, a wiele wskazuje, że mogą nadejść kolejne. Janusz Korwin-Mikke przyznał w rozmowie z Rzeczpospolitą, że nosi się z zamiarem utworzenia nowej partii. Grzegorz Braun w tym czasie ma stawiać żądanie finansowe. Sławomir Mentzen porządkować sprawy, a z tylnego siedzenia partią ma kierować inny polityk. Pokrótce mamy tutaj niezłe burdello bum bum, które jest pokłosiem akcji Konfederacji, a właściwie ich liderów, ponieważ tutaj to nie jest tak, jak przedstawiają to media, że jest jeden król, czyli Janusz Korwin-Mikke, on sobie tą Konfederacją zarządzał. Nie, Karol Wilkosz już wcześniej nam wspomniał, był konwentykl, ten konwentykl zamienił się w Radę Dziewięciu i ta Rada Dziewięciu teoretycznie, praktycznie miała jakiś tam wspólny cel. Wśród nich oczywiście znajdowała się szara eminencja, która nie pokazuje się przed kamerami. Naprawdę mało ludzi zdaje sobie sprawę, że oni istnieją. I ci wszyscy ludzie mieli na celu, no właśnie co? Ja dalej twierdzę, trzymam się kurczowo swojej narracji, że mieli być tak zwanym podnóżkiem PiSu. Tylko no nie wyszło, dlatego ponieważ PiS postawił na złego konia, liczył na 1100%, że oni będą taką bardziej prawicową wersją Ziobry, zdobędą elektorat Szuri, tych tak zwanych wielkich, wielkich Polaków, patriotów, wszystkich na prawo od PiSu, no bo lewica to wiadomo nieciekawe, a centryści to jacyś tacy dziwni są, więc plan był prosty, wykonanie chujowe, a wyszło jak wyszło. Konfederacja konsekwentnie zmarnowała swoje szanse, między innymi według mojej opinii gromadząc szuromony, ponieważ wpadli na pomysł, że po cholerę się starać tworzyć ten przekaz paróweczkowo-korwinowy, ponieważ nie wiem, czy kojarzycie, ale taki przekaz był, dopóki Wipler nie dołączył do partii Korwin, wtedy się bodajże nazywała w 2015, to partia jeszcze się, że tak to jak kuce określają, nie zwipleryzowała i zesrała, Tylko oni wierzyli serio w ten wolny rynek, paróweczki, nie było żadnej dozy nacjololo, nie było straszenia uchodźcami czy jakimiś innymi spiskami. Jedyna szuria, jaka się ich trzymała, można powiedzieć, że to była właśnie wiara w przemożebny, niewidzialny, wolny rynek, że wystarczy tylko i wyłącznie nie przeszkadzać, rynek sam wszystko wyczaruje, a jeśli czegoś nie wyczaruje, no to wiadomo, wygląda na to, że niepotrzebne. Tak jak zaspoilerowałem, polityk zza kulis to jest oczywiście Przemek Wipla. Owszem, twierdzę, że to on jako pierwszy kucę z Nacjololo wyswatał. On zaczął chodzić i pokazywać w pozytywach tak zwany Marsz Niepodległości, nosić odzież patriotyczną, która w owym czasie kojarzyła się tylko i wyłącznie z Nacjololo, z którymi swoją drogą też miał swoistą sztamę. Z Krzysiem Bosakiem bardziej, z Winniczkiem to tak trochę pi razy drzwi, ale miał. Partia Konfederacja uzyskała w wyborach 7,16% głosów, a żaden z jej kandydatów nie został wybrany do Sejmu. To był jedynie początek trudności, z jakimi zaczęła się borykać partia, ponieważ Janusz Korwin-Mikke został wyrzucony z Rady Liderów Konfederacji i zawieszony w prawach członka partii. Rzeczpospolita ustaliła, że polityk ma plany, które mogą osłabić ugrupowanie. Mamy tutaj tak zwany błąd edytorski i okej, z jednej strony edycja śpi, lecz z drugiej, jak piszesz jakikolwiek artykuł poświęcony jakiejś partii, no to wypadałoby coś niecoś o niej wiedzieć, tak? Partia Konfederacja uzyskała w wyborach 7,16 głosów i dostała bodajże 18 miejsc w Sejmie. Więc to nie jest tak, że nie dostała. Tylko że wśród konfederatów są stronnictwa Nowej Nadziei, narodowców, braunistów. No i tutaj, jakby to powiedzieć, jest pies zjedzony. W porównaniu do poprzedniego wyniku Konfederacji to jest gigantyczna porażka. Oni startowali z bardzo dobrej platformy wybicia jako tak zwany właśnie antysystem, pokazując, że oni przeczą temu całemu establishmentowi, starali się mówić niszowo, zbierali konsekwentnie różne szuromony. To nie jest tak, że nie starali się czy coś. Nie, rzeczywiście, zgromadzili całkiem niezłe, według mojej opinii, szurowisko, ponieważ postawili, znów to jest moja diagnoza, na osoby sfanatyzowane. Doszli do wniosku, że taki typowy niedzielny gościu nie będzie zainteresowany wyborczo właśnie ekonomią, paróweczkami, wolnym rynkiem, tylko lepiej postawić na gości, którzy będą twierdzić, że Konfederacja działa w imię jakichś większych, szerszych idei, czyli tak zwane alt-rightowskie pierdolamento. Co, jak zapewne widzicie, nie zadziałało i to z kolei doprowadziło właśnie do tego, że Janusz Korwin-Mikke został, no nie znów wyrzucony, tylko zawieszony. Bo wyrzucić go de facto według statutu nie mogą, ponieważ kiedy Korwin oddawał niejako swoje królestwo Mentzenowi, to było zapisane, że on jest takim wiecznym członkiem honorowym, czyli po prostu jest niewypierdalalny. Ale powiedzmy sobie jeszcze, dlaczego w ogóle Janusz został taką czarną owcą? Ponieważ takim pierwszym człowiekiem, który wprost powiedział, że to jest wina Korwina, był Witold Tumanowicz. Dla niezaznajomionych Witold Tumanowicz jest, a przynajmniej był, przepraszam <laughs> bardzo, bo już nie ma kampanii wyborczej, szefem sztabu. I tenże szefu niejako oficjalnie odpowiada za kształt kampanii, jak ona wygląda, w którą stronę idzie. I tak się składa, że, <laughs> nie wiem, czy zauważyliście znów, ale Konfederacja przerżnęła. Wobec tego pierwszy by miał gorąco w dupie, chyba że ktoś znalazłby się, kto by wziął całą winę na siebie. A tak się składa, że Korwin, no tak powiedzmy, że już od dłuższego czasu Konfederatom przeszkadza. Głównie z tego powodu, że po pierwsze właśnie protokół 1%, o którym naraz sobie wszyscy przypomnieli, a cały czas mieli to totalnie w dupie, a nawet ba, popierali, kiedy Korwin gadał swoje mądrości nieskończenie przez 30 lat. A z drugiej strony, no Korwin bądź co bądź, trzeba przyznać, że jest jednak wolnorynkowcem, paróweczkowcem. No może niekoniecznie na serio, może niekoniecznie rzeczywiście wierzy, że ten mityczny wolny rynek wszystko utworzy, uzarządzi i tak dalej, ale co najmniej lubi o tym gadać. Tymczasem tacy ludzie jak Mentzen, tacy ludzie jak Bosak, jak inni w Konfederacji, you know what I mean, patrzę na ciebie, Grzesiu, oni tak naprawdę ten wolny rynek to gadają tylko wyłącznie o nim, mam wrażenie, ponieważ jest niszowy. Ponieważ takie gadanie, że zniesiemy wszystkie podatki i zaczniemy paróweczka, rynienki, to się dobrze sprzedaje, bo po pierwsze to jest chłopsko-rozumizm, czyli coś, co szury wręcz uwielbiają, a z drugiej strony pokazuje niszowe myślenie na temat ekonomii, że ekonomia to jest po prostu takie proste, łatwe, przyjemne, raz, dwa, trzy i jesteś w stanie być biznesmenem.
Well, guess what, nie, ale to jest materiał na inny materiał. Na razie skupmy się na tym, że Janusz Korwin-Mikke uzyskał status takiego naczelnego kozła ofiarnego. Natomiast wokół Tumanowicza oraz innych ciekawych milusińskich z konfy zaczęły lecieć teksty sugerujące, że oni to tak, <laughs> wiecie, niekoniecznie konserwatywnie cimci rimcim z jakimiś kobietami. Niektórzy nawet ponoć z tą samą kobietą, co powiedzmy, że utworzyło pomiędzy nimi więź, tylko nie ideologiczną, lecz weneryczną. A wiadomo, że kiedy zaczynają się takie aferki, to tak zwanym wielkim braciom, sojusznikom rozwiązują się języki. I Janusz, mało tego, że parę słów niewybrednych na temat Mentzena powiedział, to jeszcze jako taki pstryczek w nos doznał upokorzenia, ponieważ Karina Bosak, druga na liście, która jeszcze, żeby było śmieszniej, jest w ciąży, wygrała z nim na szczeblu lokalnym, zdobywając większą liczbę głosów z drugiego miejsca niż on z pierwszego, de facto wchodząc do Sejmu zamiast niego. Dla nieogarniających, jak wielka to jest ironia, pragnę jeszcze przypomnieć, podlewając sosikiem cytatu Korwinowego Women are weaker, smaller and less intelligent. Delikatnie rzecz ujmując, Janusz jest niepocieszony i zamierza... <laughs> Zresztą przeczytajmy. Janusz Korwin-Mikke potwierdził w rozmowie z gazetą, że nosi się z zamiarem założenia nowej partii. Ostateczna decyzja w tej sprawie ma nastąpić do 2 tygodni. Trzeba było mnie nie wyrzucać, powiedział Rzeczpospolitej polityk. Janusz Korwin-Mikke przekazał w mediach społecznościowych, że będzie posłem Konfederacji do 14 listopada. Rozglądam się, jaka jest sytuacja w tylu partiach i podejmę stosowne decyzje. Zaznaczam, że nie chodzi o sprawy towarzyskie, zaznaczają się podstawowe różnice ideowe, napisał. Powstaniem nowej partii przed wyborami do Parlamentu Europejskiego może skutkować odebraniem Konfederacji kilku punktów procentowych. Skończy się na tym, że jego nowa, antyunijna partia nie przekroczy progu, ale my również. On wciąż ma wielu zwolenników, a jeśli otoczy się kilkoma znanymi radykalnymi postaciami, to ani oni nie wejdą do Parlamentu Europejskiego, ani my, powiedział jeden z polityków, który rzekomo zna kulisy konfliktu.
I bardzo, kurwa, dobrze.
Według ustaleń Rzeczpospolitej Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna domaga się trzeciej części subwencji, tyle samo przedstawicieli w Radzie Liderów oraz miejsc wyborczych do Parlamentu Europejskiego. W przeciwnym razie Grzegorz Braun może zdecydować o założeniu koła poselskiego i wyjścia z klubu. Politycy Konfederacji mieli zwracać uwagę, że skuteczność polityka bez pieniędzy oraz popularności może nie być wystarczająca, ale przyznają, że taki ruch mógłby zaszkodzić partii wizerunkowo.
Szczerze, nie dziwi mnie to. Grzegorz Braun od dłuższego czasu w Konfederacji był ignorowany, olewany i w sumie, szczerze mówiąc, patrząc na jego środowisko, zasłużył sobie, ponieważ o ile narodowcy, mam wrażenie, i konfederaci to tak wiedzą, że z tymi wszystkimi szurskimi rzeczami to tak nie na serio, tak dla picu, żeby pójść powiedzieć do jakiejś wielkopolackiej, patriotycznej telewizji internetowej i ściągnąć szury. O tyle mam wrażenie, że Grzesio rzeczywiście w te wszystkie bzdurki wierzy. To właśnie może być powodem, dla którego większość Konfederacji, 2/3 nawet, miała na niego totalnie wyrąbane i przez to coraz większa liczba szurów, którzy rzeczywiście myślą, że ten cały szajs to tak na serio, 100% legit no scam, zaczęła kwikać, w tym w Realu 24. Grzesiowi to coś, kawałek tego tortu się należy. I Grzesio, za radą swoich własnych jesmenów, zaczął wreszcie coś z tym robić. Konfederacją rządzi z tylnego posiedzenia Przemysław Wipler, który kazał się schować po wyborach Mentzenowi i gra już na wybory europejskie, bo za bardzo chce się znaleźć w Parlamencie Europejskim, powiedział Rzeczpospolitej jeden z posłów Konfederacji. Za słaby wynik ma być obwiniany Sławomir Mentzen, który zapowiedział, że w najbliższym czasie nie będzie udzielał żadnych wywiadów. Muszę najpierw uporządkować wiele spraw, napisał polityk. Coraz częściej dostaję od swoich źródeł informacje, że Wipla dziwnym trafem też z PiS-em za bardzo się dogaduje. Może będzie jakaś fuzja, chociaż kto wie, zobaczymy. I ja tylko pragnę wam zwrócić uwagę, że to już wiadomo od dawna. Przemysław Wipler rządzi od dłuższego czasu Konfederacją właśnie na wzór Kaczyńskiego, tylko bardziej takiego niewidocznego. A żeby było jeszcze zabawniej, to coraz częściej od swoich źródełek słyszę głosy, że Mentzen to tak nie na chwilkę sobie odchodzi uporządkować wiele spraw, tylko robi miejsce swojemu pryncypałowi. Tak, moi drodzy, według tych źródeł projekt Mentzen-Bosak nie wyszedł. Miało być fajnie, miało być młodzieżowo, miało być szałowo, no ale młodzieżowo już było. Teraz wracamy do starych, dobrych zasad, czyli pojawia się jeden silny lider, nieważne, że już był, nieważne, że wszyscy kojarzą, i tenże silny lider będzie prowadził wspaniałą Konfederację. Z jednej strony się cieszymy, no bo Konfederacja Giedrzwałcka poszła do kosza, teraz wygląda na to, że raczej nic nie mogą. Z drugiej strony, jeśli dla was to jest poroniony pomysł, to nie martwcie się, dla mnie i dla dziennikarzy też, ponieważ oni i jakiś anonimowy poseł Konfederata wychodzą z założenia, że sorry, <laughs> ale Konfederacja się rozpadnie.
Pomińmy sobie już temat, czy ten tajemniczy poseł Konfederacji istnieje niczym tajemniczy mysi sprzęt. Skupmy się na pryncypiach. Jeśli Przemek Wipla przejmie władzę na wzór Korwina w Konfederacji, to ta partia nie istnieje. Nie jest tam za dużo stronnictw, za dużo grzybków w barszcz. Mało tego, nie ma, że tak to określę, naturalnej zmiany lidera, no bo Mentzen niejako naturalnie przejął władzę, czyli Korwin oddał ją na zasadzie macie, to jest mój wicekról, on będzie teraz sobie kucał, a ja będę sobie siedział. Konfiarze naraz się dowiedzą, że z tandemu Bosak-Mentzen Nici wchodzi jednowładztwo i to jeszcze gościa, który w środowiskach konfederackich jest dokładnie tak samo popularny jak idea wyjścia z piwnicy do czytania podstaw ekonomii i mycia się od czasu do czasu wśród kuców. Nawet szury konfiarskie nie są tak głupie, żeby to łyknąć. Ale na sam koniec powiedzmy sobie jednej bardzo ciekawej rzeczy, ponieważ mnie to szczerze mówiąc rozwala. Kampania do Parlamentu Europejskiego. Co wy, kasztany jedne, chcecie w tej kampanii powiedzieć, co? Chcecie nagrać jeszcze więcej TikToków, bo pić piwko gdzie w Brukseli? Bo ja nie rozumiem, na jakiej zasadzie by to miało się odwalić. Z punktu widzenia Wiplera też nie mam zielonego pojęcia, jak miałaby wyglądać retoryka partyjna. To jest po prostu niewykonalne. Zwłaszcza, że Korwin cały czas uprawia narrację noża w plecy, czyli był sobie wspaniały Janusz Korwin, zostawił partię na chwilę i od lipca, przynajmniej według tego, co Korwin mówi, on Mentzena nie poznaje, czyli wiecie, że Mentzen udawał niejako, a potem
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
lecą teksty, że Mentzen był sterowany, że oczywiście mityczni łoni brali udział w tym wszystkim. Sam Przemek miał śmieszkować, że sobie owinął tego aspergika wokół palca. To wszystko czyni tak chamskie znaki, że tego już nikt nie łyknie. Sama partia już teraz jest podzielona, jedni są murem za Korwinem, inni są... No właśnie tutaj pozostaje pytanie za czym, bo tak raczej cicho siedzą. Może czekają na rozwój wypadków, może pójdą za Braunem, we will see. Bądź też jak konfederaci mówią, pażywiom uwidzim. A tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać jakiś temat, też mail jest w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!